To co wiem, to co wiem, to mówił na Gamera Mamrot.
Informację.
I to jest jedyne co wiem, że co na nim gadał.
No, powiedział, powiedział też, że pokonałby Mateusza w boksie.
Dobra, on ciągle gada o tym boksie, wiesz o co chodzi, jakiś boks, boks, boks. A generalnie skąd ja mam wiedzieć, czy by pokonał Gamera w boksie, czy by nie pokonał Gamera w boksie? Skąd ja mam to wiedzieć? Ja nawet nie wiem, jak wiesz, na jakim on poziomie tam stoi, z tego co wiem, to to co Norman gadał, wiesz, on, on też leci na takim patencie generalnie, sprytnie to robi, że wiesz, gada o wszystkim, że jak on to nie chleje, nie ćpa, czy tam coś, nie, coś tam nie robi, bo to, to coś takiego mówi. Może nie ćpa, tylko coś tam, że chleje, że imprezuje, dobra. Że chleje, imprezuje, a ja wiem, że on na pewno dobrze trenuje sobie z tym swoim trenerem, yy, który chyba go wychował, jak był dzieciakiem. Ma siedemdziesiąt amatorskich walk w boksie, z tego co wiem, bo, bo się zainteresowałem, yy, na Mistrzostwach Polski, chyba gdzieś tam kiedyś nawet medal zrobił, więc wiesz, on gra na takim patencie, że zobaczcie, ja jestem gościem, który nic nie umie i wjeżdżam w was i mogę was rozwalić, wiesz, nie? To jest taki trochę patent, yy, tylko no to jest takie, wiesz, gadanie, ciągle tam ten boks, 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 no. Nie wiem, co by tam było w tym boksie, nie mam pojęcia zielonego. Norman pokonał Kasja, wiesz, Gamer lepiej boksuje, także nawet jeżeli miałbym to tak zestawić, no to statystykami mógłbym powiedzieć, że Gamer nawet by w tej płaszczyźnie gdzieś tam wygrał. Nie, w ogóle nie, tam nie chce mi się o tym, wiesz, jakoś wielce rozmyślać. No ale to jest takie właśnie gadanie, boks, boks, boks. My nie jesteśmy bokserami, tylko jesteśmy zawodnikami M M A. Nasza walka jest wyjątkowa z racji tego, że się znalazłem w takiej chujowej sytuacji. Norman przyjął walkę ze mną, za, za co się cieszę ogólnie generalnie mega, bo wiesz, bo, bo, bo mało kto inny by to przyjął, to po pierwsze, po drugie żaden inny bokser mocny by się za, za bardzo na tą walkę nie zgodził, nie zarobiłbym takiego, takiej kasy jak tutaj, także pff, wiesz, ja się skupiam na sobie, nie?
Okej. Em, No dobra, no to y, jeszcze gdzieś tam ciągnąc ten temat dalej. E,
Kasjo jest kontrowersyjny, dlatego ciągle dążycie do jakichś pytań na temat Kasja, żeby wywołać dym wokół Kasjo.
Nie, teraz akurat chciałem zapy- zapytać o Amadeusza.